Dzień dobry. Obornicki Ośrodek Kultury w Obornikach Śląskich zaprasza na warsztat kulinarny online. Warsztat realizujemy w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa. Współpracujemy z Muzeum Etnograficznym we Wrocławiu. Projekt nosi tytuł Z dziada pradziada. Obornicki Ośrodek Kultury ogłosił konkurs zatytułowany Potrawa bliska sercu oborniczanina. Jesteśmy w pięknym Pęgowie.
W imieniu mieszkańców Pęgowa serdecznie zapraszamy.
Siedziała dziewczyna pod lilią, ci chłopcy siedziani uwiedli ją. Ty dziewczyno, idź do domu, nie daj się uwodzić byle komu. Ty dziewczyno, idź do domu, nie daj się uwodzić byle komu. Czemuś się dziewczyno uwieść dała, czemuś pod lilią siadywała? Teraz będziesz narzekała, że żeś młode lata zmarnowała. Teraz będziesz narzekała, że se młode lata zmarnowała.
Czy wy się chłopaki nie wstydzicie, że ładne panienki uwodzicie? To nie sztuka zbałamucić, potem wykorzystać i porzucić. To nie sztuka zbałamucić, potem wykorzystać i porzucić. Przewieź mnie, konisiu, przez te lasy, to mnie na zabawie nic nie cieszy. Cieszyło mnie, a teraz nie. Miałem ja dziewczynę, zdradziła mnie. Cieszyło mnie, a teraz nie. Miałem ja dziewczynę, zdradziła mnie.
Chcieliśmy Państwu dzisiaj zaprezentować potrawy tradycyjne z województwa kieleckiego. Ja nazywam się Łucja Wojewódka.
A ja Chudzik Elżbieta.
Jesteśmy ze Stowarzyszenia Boduszki z Siemianic, gmina Oborniki Śląskie. Jednocześnie jesteśmy członkami Kapeli Ludowej z Siemianic Janka Boduszka. Także chcielibyśmy dzisiaj, proszę Państwa, i dlatego jesteśmy w tych pięknych strojach. Kapela na pewno jeszcze dzisiaj coś zagra. Ale y, chcieliśmy zaprezentować kielecką y, zalewajkę. To jest taka potrawa, która została przywieziona y, z tamtych stron, bo moi rodzice i Eli rodzice są z Kieleckiego.
Tak, tak, z jednych stron.
Także ta kielecka zalewajka jest na zakwasie. Proszę Państwa, i teraz taki zakwas robi się w ten sposób. Trzeba mieć y, około litra wody, Pięć łyżek mąki żytniej, główka czosnku, to jest około osiem do dziesięciu ząbków i jedna cebula. To wszystko obieramy i w tym dzbanuszku układamy, mieszamy, zalewamy wodą. I jak już zalejemy wodą, potrzebny do nam jest chlebek swojski, swojski, dzisiaj pieczony. Dwie kromeczki.
Może być czerstwy też.
Może być, a to akurat jest swojski chlebek. I taki żurek, taki zakwas stoi od pięciu do siedmiu dni. Po tym czasie zlewamy ten zakwas z tego garnka do jakiegoś innego naczynia, może być z powrotem do tego dzbanuszka. I będziemy gotować teraz zupkę, zalewajkę kielecką. I do tego nam potrzeba, Elu,
No właśnie, gotują się ziemniaczki z zielem angielskim i z liściem laurowym. Tu się smaży boczek wędzony. I później podprawimy to właśnie tym, za, to, tym barszczem, tym, tym ukiszonym, tym zakwasem i podprawimy śmietaną.
zakwasem. A można zobaczyć.
Ten boczek damy do tej zupy. Ten boczek damy do tej zupy i przyprawimy koperkiem, solą, pieprzem do smaku.
I śmietanką.
No i śmietanką także. Najpierw barszcz, później śmietanka i, i właśnie z tego się składa ta zalewajka. Ten boczek daje cały ten aromat, to bogactwo tej zalewajki. Bo tak to ona jest taka, taka postna, że tak tylko barszczyk, śmietanka, koperek, ale ten, ten właśnie ten boczek daje cały ten smak i całe to bogactwo tej zalewajki.
Czyli co, Eluniu? Tyle, teraz możemy już tym zakwasem zalać ziemniaczki.
Słuchaj, ja muszę sprawdzić, czy ziemniaki są już ugotowane.
To bardzo proszę. To bardzo proszę.
Jeszcze, jeszcze.
Także na pewno będziemy częstować tutaj naszych gości. Zaprosimy na tą zalewajkę dobrą. Jakich gości?
Musimy posolić, bo jeszcze nie solone.
Tak. Jeszcze tutaj właśnie mamy swojski chlebek, gdzie też pieczemy w piekarnikach, bo już nie ma tych chlebów, tych piecy chlebowych, chlebowych, ale też bardzo dobrze nam wychodzą.
Nie mamy jeszcze piwnicy.
Mamy swoje przepisy, produkty, także wszystko na pew-, na pewno będzie dobre.
Musimy skosztować.
I co, Eluniu?
Spróbować, jak to jest słone.
A to może tą łyżeczką. Ze śmietanki. Może już być, proszę bardzo.
Poczekaj, poczekaj, bo mi się bar ten boczek za mocno smaży. No.
Nie musi być, bo może być dobre.
O, jest dwadzieścia. Nie, nie, chodzi o to, że żeby nie był przypieczony za mocno i żeby nie był surowy.
Bo przecież się jego da do zupy i ma być dobry. Te skwareczki mają być takie w sam raz.
No one będą na pewno dobre, bo ty bardzo dobre zupy robisz.
Słuchaj, przede wszystkim to zależy, jak mięso jest, no, w, jaki, w jakim stopniu ugotowane, wysmażone.
Okej. Mhm. To co, zalewamy już? To dawaj.
No, możesz teraz barszczyk lać.
Proszę bardzo. Ten zakwasik wlewamy do naszej zupy.
Ale też do smaku nie za dużo. Dość. Spróbujemy, jak to jest.
Okej. Już, już moment.
Bo to nie jest cały gar zupy, tylko połowę. To nie może być tak zakwaśne.
Już, już. Na pewno będzie dobra.
O!
Pyszna.
Bardzo, bardzo takie aromatyczne, że uu.
No to już. To teraz ten boczek. Proszę syp.
Śmietana.
A najpierw śmietankę.
Jeszcze śmietana. Koper to damy przed samym podaniem, bo żeby on się nie zagotował tak aż, żeby nie stracił tego aromatu.
To można już wyłączyć, nie? Jakby była kamerka.
Przed samym podaniem. No słuchaj, zanim się poda gościom, to trzeba spróbować.
No tak, no to bardzo proszę. Może ktoś jeszcze...
No.
Może ja spróbuję.
No tak, ty jako gospodyni gotujesz, to musisz spróbować.
Mm. Mm. Ciekawe, czy taka dobra jak moja. Proszę Państwa, przepyszna.
Nie trzeba soli?
Nic nie trzeba, nic nie trzeba, ani soli, ani...
Tak? To czekaj, jest znika. I dajemy ten, daj łyżkę, koperek.
Proszę. Pyszna. No i myślimy, że dotarliśmy do końca. Zupka ugotowana. Zaraz będą, będą goście próbować, degustować, czy naprawdę jest smaczna. A myślę, że smaczna i smacznego wszystkim.
Tak, to można już podawać.
Dziękuję pięknie.
Dziękujemy i podajemy gościom. Nie ma sprawy. Z chlebkiem?
No pewno, że z chlebkiem, z chlebkiem, jak najbardziej. Talerzyki, miseczki, proszę bardzo.
Wynosimy garnek na, na, na dwór.
Niedzielę rano, biały dzień, poszła Kasieńka po ogień. Bo wychodziła, Jasieńka budziła, wstań Jasieńku, bo już dzień. Bo wychodziła, Jasieńka budziła, wstań Jasieńku, bo już dzień.
Piecu napaliła, Jasieńka budziła, wstań kochany, bo już dzień. Piecu napaliła, Jasieńka budziła, wstań kochany, bo już dzień. Gdzie jest woda, umyj się, w łazience ręcznik wytrzyj się. Na stole grzybyczek, uczesz se wąsiczek, wstań kochany, bo już dzień. Na stole grzybyczek, uczesz se wąsiczek, wstań kochany, bo już dzień.
Proszę Państwa, kolejną potrawą, jak chcieli, jak, jaką chcielibyśmy Państwu zaprezentować, to jest kasza na śliwkach suszonych. To jest właściwie potrawa wigilijna. U nas w domu tą kaszę jemy przy stole wigilijnym. Przywieźli nasi rodzice z województwa kieleckiego. Więc tą kaszę tak się robi. Około litra wody. Gotujemy śliweczki, śliweczki wsypujemy i gotujemy od pięciu do dziesięciu minut. Następnie po tym, Eluniu,
Wsypujemy kaszę.
wsypuje, wsypujemy kaszę.
Półtorej szklanki.
Półtorej szklanki, bo tak jest tam wymierzone. I też gotujemy około pięciu do dziesięciu minut.
Nie, chyba dłużej.
No i zobaczymy, jeżeli będzie trzeba dłużej, bo to zależy też od kaszy, od wody.
Tak, musi porządnie zgęstnieć.
Musi porządnie zgęstnieć. I tą kaszę później, jak ona już się nam ugotuje, tą kaszę można jeść na słodko, słodząc cukrem. Można przyprawić goździkami, ewentualnie, jak ktoś lubi, cynamonem, który jest bardzo zdrowy. Także Ta kasza zaraz zmienia barwę pod wpływem właśnie tych śliweczek, które są pyszne. Ale takie śliweczki można również ususzyć sobie w domu. Ja osobiście suszę w domu, bo mam swoje śliweczki. Suszę w piekarniku przez kilka dni, bo te śliwki muszą odparować. Jeden dzień, drugi, ale to trzeba bardzo pilnować, żeby, żeby te śliweczki się nie przypiekły. Także naprawdę są pyszne i polecam. A tym bardziej ekologiczne, jak są, jak są <laughs> ze swojego ogródka, to wiadomo rzecz, prawda? Ej, co?
No, kasza wymaga trochę czasu gotowania.
No, wymaga. Ale troszeczkę posłodzimy?
No, możemy, możemy.
Czy... Proszę bardzo.
Dobrze, wystarczy.
No, niech się pogotuje ta kasza nam na wolniutkim, wolniutkim ogniu. Przede wszystkim to jest bardzo zdrowa potrawa. Postna. No i myślę, że bardzo smaczna.
I w naszych regionach to ludzie gotowali takie dania, które sami mieli własne wyprodukowane. Z własnych ogrodów owoce, z własnego pola zboża, kasze różne, bo to może być kasza jęczmienna, może być kasza jaglana właśnie. No i mieli mleko od swoich krów i przyprawiali to mlekiem, takim prosto wydojonym. Ta kasza bardzo smaczna jest taka.
Bo tą kaszę właśnie można podawać na ciepło i można właśnie podawać jako chłodnik, Elu, masz rację.
Tak.
Z mlekiem, z takim swojskim mlekiem na zimno. Pyszna, pyszna i tak, pyszna i zdrowa jest przede wszystkim.
Tak, na taki gorący dzień bardzo dobry.
U mnie na Wigilię moje wnuki to często przychodzą i pytają: babciu, a czy ty będzie kasza na śliwkę? Będzie! To w pierwszej kolejności na słodko podajemy. Mówią, bo jest to najlepsza potrawa, jaka może być. Dlatego naprawdę polecamy. Proszę Państwa, kaszę mamy już ugotowaną. Można zobaczyć. Eluniu, pokażę, jak wygląda ugotowana kaszka. Tak wygląda. O, dosyć gęstawa jest. Pyszna. No i zapraszamy na degustację. Dziękuję pięknie. Dziękujemy. Witamy Państwa serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry,
Ugotowałyśmy zalewajkę kielecką.
I upiekłyście piękny, pyszny chleb.
I kasza na śliwkach, to mi się zdaje, że pan Borowski bardzo lubi takie rzeczy.
Zalewajki dawno nie jadłem, przyznaję.
Proszę Państwa, i teraz właśnie spróbujecie naszej kieleckiej zale- zalewajki.
No, o tak wygląda kasza.
Na zakwasie.
Daleka to jest droga, te nasze śpiewanie i te nasze granie na pewno się spodoba. Te nasze śpiewanie i kieleckie granie na pewno się spodoba. Przyśpiewki naszych ojców, tak od początku świata, to się bardziej śmieje, ładnieje, szumleje, cofają mu się lata. To się bardziej śmieje, ładnieje, szumleje, cofają mu się lata. I raduje się serce, i raduje się dusza, gdy nasza kapela, gdy nasza kapela, oj na muzyczkę rusza. Gdy nasza kapela, gdy nasza kapela, oj na muzyczkę rusza. Bo w tej naszej kapeli i gramy i śpiewamy, całej publiczności, całej publiczności, pięknie się kłaniamy. Całej publiczności, całej publiczności, pięknie się kłaniamy. A czy nas państwo znacie? A czy was słuchy, że dzisiaj wam grają, że dzisiaj wam grają zające i poduchy. Że dzisiaj wam grają, że dzisiaj wam grają zające i poduchy. Kapela wam przygrywa, a melodia to płynie, ludowa
Muzyka, ludowa muzyka, oj, nigdy nie zaginie. Ludowa muzyka, ludowa muzyka, nigdy wam nie zaginie.
A kapela nie sami.
Oj, prosto od Siemianic, do was przyjechała, do was przyjechała i będzie wam tu grała. Do was przyjechała, do was przyjechała i będzie wam tu grała.
Proszę ją można jeść.
A mogę prosić o chlebek do tej zalewajki?
Ależ proszę uprzejmie, jak najbardziej, proszę.
Dziękuję bardzo.
Maciusiu, proszę.
Zdjęcia.
Chlebek, proszę bardzo. Ależ proszę bardzo. Mam nadzieję, że wszystkim Państwu smakują nasze potrawy, nasza zalewajka, kaszka i dziękujemy pięknie wszystkim gościom, zapraszam. I oczywiście kapeli.
Dziękujemy. W imieniu kapeli ślicznie dziękujemy i polecamy się na przyszłość.
Mm. Proszę Państwa, co to za kapela, która dla Was nie zarżnie sztajera? Kapela, jedziemy! Juch!